Wjeżdżamy właśnie do tunelu, który ma tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. I witamy Was już z miasta, uwaga, będę próbował to wymówić poprawnie, Gjirokastër. Gjirokastër. Jest to jedno z dwóch miast muzeów w Albanii razem z Beratem, w którym byliśmy kilka dni temu. E, To miasto zawdzięcza swój urok temu, że liczne domy są pokryte szarymi cegłami z łupków. Jest też bardzo strome, uliczki są bardzo strome, stąd wszędzie znajdują się schody, dlatego nazywane jest miastem tysiąca schodów. Berat był miastem tysiąca okien, tu jest miasto tysiąca schodów. Jest to jedno właśnie z dwóch miast muzeów, całkowicie wpisane na światową listę UNESCO w dwa tysiące piątym roku. Jest to też chyba najstarsze miasto w Albanii. Miejmy nadzieję, że będzie pięknie. A przemieściliśmy się tutaj dlatego, gdyż w Sarandzie, gdzie byliśmy wcześniej z rana, nie było takiej pięknej pogody i nie było tego uroku, więc pomyśleliśmy sobie, że pojedziemy w góry, odhaczymy ten punkt, bo też był na nasze, w naszym celem i na naszej mapie. Mieliśmy tu po prostu przyjechać innego dnia, ale jesteśmy dzisiaj i idziemy na Stare Miasto. Kury i koguty latają w korycie wyschniętej prawie rzeki, ale jak pada, to na pewno z tych gór okolicznych tu spływają niezłe potoki. Właśnie charakterystycznym elementem tego miasta architektury jest właśnie, są te dachy z tych łupków. Zobaczcie, prawie każdy ten stary dom ma taki dach.
A wkoło Gjirokastër otaczają bardzo wysokie góry. Ono jest położone w takiej dolinie. No i trzeba się w tym mieście cały czas wspinać i chodzić po schodach. Nazwa miasta Gjirokastër wywodzi się z języka greckiego. W zapanowania bizantyjskiego w trzynastym wieku e, miało ono nazwę Argyropolis, co znaczyło srebrne miasto. Miasto nie na darmo nosi nazwę miasto, miasta tysiąca schodów, bo cały czas tutaj trzeba wchodzić albo po schodach, albo pod górę. Ale jest pięknie, naprawdę te uliczki są fantastyczne, urocze, pełne ludzi, pełne takich straganików, sklepików z najróżniejszym rękodziełem. Zresztą takim bardzo ładnym, nie takim odpustowym, straganowym, jak nieraz to bywa. Zobaczcie. Nad miastem w ogóle góruje taka twierdza średniowieczna. Też służyła swego czasu jako więzienie. Miasto schodów. Tysiąca schodów. Czujesz, że to jest miasto tysiąca schodów?
Nie.
<laughs> Weszliśmy tu na samą górę miasteczka, bo szukamy domu o nazwie
Zakate House.
Zakate House, Zakative, tak tutaj po albańsku. I jest to najstarsze tutaj, najstarsze tutaj domostwo i najlepszy przykład architektury osmańskiej. Tutaj jakąś babcię spotkaliśmy, która przycinała kwiatki i winorośla i mówiła, że tam trzeba po prostu zapukać, bo dom pewnie jest zamieszkały i może ktoś nam udostępni i pokaże, jak dom wygląda w środku. Nie wiem, czy to zrobimy. Chcemy go po prostu znaleźć i pokazać wam go od wewnątrz. A zobaczcie tutaj, jaki widok na całą Gjirokastrę. I znaki mówią nam wyraźnie, że jesteśmy u celu Zakate House. Widzę z daleka, że brama jest otwarta. Nie wiem, czy my tam możemy wejść, czy nie. Wejdziemy. To pytanie błądzi. Jak to się mówi, koniec języka za przewodnika. Widzę tam jakieś stoliki i ludzi siedzących, więc jest tam pewnie restauracja. No rzeczywiście. Welcome to Zakate House. Marta, siądziemy tutaj. Ale to jest pięknie. Postanowiliśmy tu zostać. Usiąść. Może na jakąś kawkę, może coś zjeść. A tutaj odbierają po prostu takie śmieci duże, dużego gabarytu.
Kushka, procesito de macchina e colave, soba, crevate, fucsia da marina, lavatrice, frigorifera, batterie de pietra.
A tutaj mamy właśnie ten Zakate House, czyli taki dom matka tutaj w G... Gio... nie mogę się nauczyć tej nazwy.
Kastra.
Gjirokastra, e, czyli najstarszy osmański dom. No i weszliśmy na teren już właśnie tej, tego osmańskiego domu, Zakate House, domu matki. E, bilet wstępu tutaj kosztuje dwieście pięćdziesiąt leków, czyli tak jakby dwa i pół euro. Podobno warto wejść, zobaczyć. Zobaczymy, jak zachowany jest ten dom. Przed domem jest fajna kawiarnia, gdzie można sobie usiąść, wypić kawę z naprawdę bardzo ładnym widokiem na całe miasto, na ten masyw górski tutaj naprzeciwko, na twierdzę. Woda, która spływa z dachu, tutaj się zatrzymuje. Tutaj jest napisane, że dom został zbudowany pomiędzy tysiąc osiemset jedenastym a osiemset dwunastym roku. Ma na imię Zeko, od pewnej rodziny. I ten house jest prezentem od Aliego Pasza dla Bekira Zeko.
Tutaj zobaczcie takie tradycyjne izby. Na kamieniu się normalnie siedziało. Tylko położone jakieś dywaniki, poduchy. Lavaman, czyli sink. A to miejsce nazywane potocznie tutaj Bimsa. I to służyło jako taka, powiedzmy, że lodówka pod schodami. Tutaj się przechowywało jedzenie,
Siedzą tutaj
mięso. Na tych poziomach mo-, można odnieść wrażenie, że to się ma zaraz zawalić, bo stropy tutaj są zrobione tylko z desek.
Ła. Dla takich niziutkich ludzi.
No, naprawdę, ta podłoga nie jest, nie jest to zbyt bezpieczne tutaj. No ale ktoś chyba to kontroluje, bo wpuszczają tu ludzi. Ale ja ważę ponad stówkę i nie czuję się tutaj swojo. Zobaczcie, jakie są dziury w tych podłogach. Nie wiem, co to jest. Myślałem, pomyślałem chwilę, że latryna. Co?
Tu jest latryna obok.
Gdzie? Tu? Aha, no właśnie. O, tutaj jest taki fajny pokoik. Kurde, ale widok. Jesteśmy w najstarszym domu. Gjirokastër. Marta się tu nam rozgościła.
Co? Bo jakaś dziura może być, nie wiesz tego.
No. Tutaj taki dom z kołyską, więc tak jakby, e, znaczy pokój z kołyską, więc jakby dziecięcy. Tutaj widzimy, tylko że jest przykryty, ale tutaj pewnie było palenisko i komin. Tak jest. Widać zresztą, że to jest komin.
A tu mamy piękny widok na Gjirokastrę.
Na górę można wejść.
Ale ładny ten, ten pokój jest pokojem gościnnym.
Zobaczymy
Zobaczcie na te zdobienia, na te malowidła na ścianach.
na górę.
Oryginalne.
Jeszcze balkonik jest.
Jest piękny jeszcze taki balkonik, wszystko drewniane. No i oczywiście kominek. I sufit niesamowicie zdobiony. To jest zdecydowanie ten gościnny pokój. A w ogóle jesteśmy na piętrze czwartym, który łączy w ogóle, balkon, który tutaj się znajduje, łączy dwie wieże ze sobą. Balkon, na którym wcześniej byliśmy.
Ale tak się lało.
Wizyta w Zakate House bardzo udana, więc bardzo polecamy, jak już tu będziecie kiedyś Gjirokaster, to znajdźcie sobie ten dom i wejdźcie do środka, nie kosztuje to zbyt wiele, a warto zobaczyć e, tą architekturę w środku, bardzo surową, osmańską, w zasadzie tam praktycznie nic nie ma, mało mebli. E, no ale tak ludzie żyli. A jeszcze tutaj, tak, o Gjirokastrze jeszcze należy powiedzieć, że jest to miasto, w którym urodził się e, jedna taka postać, która w historii Albanii zapisała się bardzo niechlubnie, e, mianowicie Enver Hoxha.
Syria są.
Enver Hoxha był e, dyktatorem albańskim, jednym z takich najgorszych dyktatorów w powojennej Europie. E, był u władzy, doszedł do władzy e, zaraz po wojnie i sprawował ją prawie do samej śmierci, czyli przez ponad czterdzieści lat. To on był pierwszym dyktatorem w Europie, który uczynił Albanię z państwem ateickim zupełnie. Kazał niszczyć wszystkie świątynie, wszystkie kościoły, wszystkie kościoły katolickie, wszystkie meczety. W ogóle zakazał jakiejkolwiek religii. Każdy, kto mu się sprzeciwiał, źle kończył. Doprowadził właśnie on do izolacji Albanii na arenie międzynarodowej.
Ma uszy różowe. Ale jest fajny kicek. Hej!
No nie szczyci, ale w swojej historii ma tutaj takiego obywatela jak Enver Hoxha, nie, niesławny gość albański, dyktator, któremu właśnie pewnie dzięki, dzięki temu też to państwo, bo to państwo nie jest wielkie, bo wielkością może e, porównywalne do naszego województwa mazowieckiego, może minimalnie trochę większe, ma około trzech milionów mieszkańców i większość Albańczyków tak naprawdę żyje poza granicami Albanii w, w dzisiaj współczesnej, e, współczesnych Włoszech czy w innych państwach. Pewnie też dzięki temu, dlatego że przez te czterdzieści ponad lat tutaj rządów Hodży Albańczycy byli prześladowani i po prostu wolali, woleli wybrać życie e, za granicą w innych państwach.
I jest ich dużo, dużo więcej poza granicami własnego kraju. Ale też w tym mieście urodził się inny znany Albańczyk, znany e, pisarz, który jest znany na całym świecie, Ismail Kadare. I e, to w tym mieście i umiejscowił e, swoi, akcję swoich co najmniej kilku powieści. Kadare, sprawdźcie. Ja też muszę sprawdzić, bo szczerze mówiąc wyczytałem to i nie znałem tego poety. Być może, że po powrocie sięgnę gdzieś do jego powieści i książek, żeby sprawdzić, bo mogą być fajne powieści pisane w takim mieście. Już jak zejdziemy z tych uliczek takich głównych, idziemy takimi ulicami, w których jest bardzo dużo takich lokali, które są na sprzedaż i które widać, że cały czas się przekształcają i te uliczki e, Starego Miasta, one się wydłużają. Więc warto tutaj pewnie zainwestować w jakąś knajpeczkę, bar czy cokolwiek, bo coraz więcej ludzi przyjeżdża do tej Gjirokastry. W sezonie jest jeszcze na pewno ich dużo, dużo więcej. No i można tu nieźle ulokować swoje pieniądze. Jesteśmy teraz w knajpie o nazwie Bukowski. I Bukowski to właśnie pochodzi od polskiego nazwiska. Zobaczcie, jaki tu jest fajny klimat. Jest to bar, gdzie można sobie usiąść na drinka, na piwko.
I stare kapelusze.
Raczej nie zjeść, chyba że mają jakieś przekąski. Ale wydaje mi się, że to jest po prostu bar. O niezłym klimacie. O, a tutaj na zdjęciu ten dyktator, o którym mówiłem, Enver Hoxha. Matka Teresa, która nie wiem dlaczego, ale w Albanii też jest bardzo popularną i znaną postacią. Nawet e, lotnisko w Tiranie ma e, imię Matki Teresy. I widziałem wiele pomników w samej Tiranie.
Can I look?
Świetny bar. Trochę taki hipisowski styl. Gitara. Pianinko stare. Z nutami. A tutaj pięterko tej knajpeczki, no jest po prostu rewelacyjna. Bukowski bar.
You're welcome.
Jesteśmy w restauracji polecanej nam. Nazywa się Odaja.
Oh, nice.
Z takim balkonikiem i z takim widokiem na Gjirokastę. Mhm.
Wziąć.
Ja oczywiście zeróweczka, bo dopiero mogę sobie pozwolić w hotelu, jak zwykle.
A ja winko, ale peszek.
<laughs> Ale pięknie tu jest. Taki widok. Tam już takie zachodzące słońce nad górami. Gjirokastra. Dobrze mówię? Gjirokastra. Nie mogę tej, tej nazwy się nauczyć wymawiać. Jest przepiękne. Piękne miejsce. No i mamy już wszystko na stole. Zaraz zaczynamy ucztę. Tradycyjną albańską ucztę. Z takim widoczkiem. Zdróweczko, Marta, zdróweczko. Ja zeróweczka. A Marta?
Wineczko.
Winko, ale tutaj lokalne. Wszystko było takie smaczne, że nic nie zostało na talerzach. A to tylko świadczy o tym miejscu. Tak, ta restauracja nazywa się Obija.
Odia, odia.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że terytorium tego niewielkiego kraju w siedemdziesięciu pięciu procentach jest pokryte przez wysokogórskie krajobrazy. I to nie są jakieś małe górki, bo najwyższy szczyt Albanii, Korab, jest wyższy niż najwyższy szczyt u nas w Tatrach, bo ma prawie dwa tysiące osiemset metrów, a wszystkie te, które tutaj otaczają Gjirokastrę, też mają grubo powyżej dwóch tysięcy, więc tutaj jest bardzo fajnie też przyjechać na po prostu jakieś wyprawy górskie, na trekking.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Tu było na ten most.
Za dwieście metrów skręć ostro w lewo.
To będzie tu. Ale tu jest hardcore, ale nie mogłem odpuścić, bo jest tu piękny górski most Aliego Paszy. Ale żeby tu dojechać tymi wąskimi ulicami, w których mieści się ledwo jeden samochód, to trzeba się nastresować. Nawet bardzo dobry kierowca wytrawny, za jakiego się w sumie uważam, bo robię pięćdziesiąt przynajmniej tysięcy kilometrów rocznie. <laughs> Ma trudności tutaj. Naprawdę, jak ci ludzie tu żyją, to jest szok. A później jeszcze nie dojeżdża się na same miejsce mostu, tylko trzeba kilkaset metrów dojść takimi ścieżkami. Marta już trochę w stresie, bo zaczyna nam się ściemniać, a musimy odnaleźć most. most. Miejmy nadzieję, że będzie warto. Nie, jest most, ale jego paszy. Tam.
No ale jest.
Mhm. Jesteś w stresie?
Nie! Nie dosycie. <laughs> Nie wejdziemy na most.
Nie dosyć. No, nie dojdziemy na most. Jest kawał drogi, a już naprawdę robi się półmrok, ściemnia, więc możemy go tylko...
Tak tam, centralnie tutaj taka jest, idzie, widzisz, żeby tylko końcówka ścieżki?
No, widzę, widzę. No.
Jakoś tak tamtędy, gdzieś niżej trzeba by było.
Tak ludzie tu mieszkają i takimi dróżkami, autami, co niektórzy dojeżdżają do swych domostw.
To ciężko uchwycić, jaka to jest wąska i, i z jakim spadem.
Wąska ulica. I z jakimś spadem i jak nierówna, nie?
Tu tego tak nawet nie widać.
No.
Z jakim to jest kątem.
Tak, akurat, akurat tutaj jest odcinek dosyć szeroki, bo tu nawet autobusik wjeżdża, ale za chwilę zobaczycie, jak wjedziemy w dalsze ulice,
Ciężko równowagę utrzymać.
jak to wszystko wygląda. Tu jakieś zakłady, zobacz. Piekarnia normalnie była. Wow!